Kacper! Idziesz? Sam idziesz? Trzymaj go troszkę, bo czasami mu się nóżka tam po, po ten.
No ja patrzę, patrzę.
Sam idziesz? Sam idziesz do nas?
Idź do mamy.
No chodź!
Idź do mamy.
Ajajaj!
Idź do mamy. No wołaj go.
No chodź, Kacper! Kacper!
Idziesz się kąpać?
No chodź!
Musisz tam wejść, jak chcesz się iść wykąpać.
No chodź! A tak!
No tak.
Tak!
No?
Tata też idzie z tobą, widziałeś?
Czuwam. Tata czuwa. Fajne schody? Ło! <laughs> No wołaj go.
Kacper! No chodź się, będziemy kąpać!
Idziesz się kąpać?
Kacper! Chodź się idziemy kąpać! No chodź!
No idź.
No chodź!
No i on teraz ma jakieś ciekawe rzeczy na tych schodach.
Kacper! No chodź! No chodź!
No idź do mamy.
Włazimy dalej! Chodź! Ta, fajna ściana.
Ściana fajna. Jakiś nowy kolor, nie?
Kacper! No chodź! No chodź!
No wołaj go.
Kacperku! No chodź! No chodź do mamy! No chodź do mamy!
No idź.
No chodź do mamy, Kacper!
No śrubki zobacz.
Kacper! Chodź, będziemy się kąpciać! No chodź! No chodź!
No idziesz. Tutaj za dużo śrubek jakiś się ten. Idziesz do mamy.
No chodź! No chodź! No chodź! Szkrobaj się, szkrobaj!
Czy trzy schodki?
Skrobuj się! Ojojku!
<laughs> O! Jeszcze dwa. No, ściana ciekawa.
No chodź! No se zbliżenie da, teraz się musi odsunąć.
Yeah!
Ślicznie! Ta, do łazienki od razu, ta.
Dobra, było. Wyłącz.
Ślicznie.